Kolejny rzut z mostu. Niedaleko. No patrzcie, no wy to nie.
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
Witam Was serdecznie z Mańkiem. Gdzie ty jesteś? <laughs> Ha, jest tu. Witam Was serdecznie z Mańkiem. Piękna pogoda w końcu, więc robię co? Idę do garażu, otwieram, biorę wiadro, biorę magnes i choćbym nic miało nie być, jadę porzucać. Widzimy się na miejscu. Witamy Was serdecznie na magnesie. Jest piękna pogoda. Tą czapką straszysz trochę tą wiosnę. <laughs> Ja już nie mogłem, powiem Wam, wysiedzieć. Może nie być dzisiaj nawet gwoździa. Nawet pół nie może nie być. Ja idę sobie porzucać, bo nie mogę wytrzymać. Także zapraszam Was na film. Idziemy rzucać magnesem. Jestem w tym miejscu. Powiem Wam, wody jest strasznie dużo. My tam sobie przedtem, o tam pod tym mostem wchodziliśmy bez problemu do woderkach, a teraz to by nas zalało. Tam nawet nie widać tych pinków starych. Ja sobie tylko tak sobie będę rzucał z jednej strony, z drugiej strony i plan mam ogólnie taki na ten rok.
Jak wyglądam?
Bardzo dobrze wyglądasz.
Co poprawić coś?
Magtom. Wiaderko bastkowe. Pozdro przyjacielu. Magnes Stefan Walcowy z Magtomu i ja sobie będę rzucał. A plan jest taki na ten rok, że od tego mostu w tamtą stronę, tam, tam, hen, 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 będę szedł wzdłuż i rzucał magnes i ciągnął go sobie, rzucał i ciągnął.
Dobra, już rzucaj.
Słyszeliście wy to? Dobra, rzucam. Dobra. Ja muszę sobie porzucać. Ciekawe, czy tu nie jest jakieś metalowe coś, żebym się do tego nie przyłapał.
Gdzie?
No tu, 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 tu.
Nie wiem.
Ja tu, wiecie, już byliśmy tu tyle razy. Ale magnes zardzewiał. Tyle razy żeśmy tu byli ostatnio. Jak byliśmy, to tam z drugiej strony mostu było bardzo dużo tych gwoździ różnych innych. Całe pełne wiadro 30 kilo. Także wiecie. Nie spodziewam się, zresztą może.
Daj, pierwszy rzut ja zrobię. To będzie suchy.
Dobrze. Dobrze. Poczekaj, bo popląta się linka. Proszę cię bardzo. Tam rzucaj. Gdzie ty idziesz w drugą stronę?
A takie ciężkie?
Co jest? No ciężki magnes.
Dobra, no to mam to.
Ale muszę z tej strony, wiesz.
Nie z tej strony. Zaraz cię wciągnie linka do wody.
Dobra, to z tej?
Z tej.
Czekaj, muszę zapaść.
Uważaj na moje kolana. Ja nadepnąłem linkę. Rzucisz, bo już minuta leci.
No już.
No i wyciągaj. Rzuciłaś, to co, ja mam wyciągać?
No miałam tylko rzucić.
Sucha jest. Pierwszy rzut 2024.
I co, nic nie było.
Dobra, teraz ja pierwszy rzut. Tu ja powiedziałem, że tu nic nie będzie w ogóle. Ale powiem wam, mnie to relaksuje.
Ale jak coś drapło? Nie.
Mnie to relaksuje i muszę sobie porzucać. Tak na dobrą sprawę w tą stronę to nie rzucaliśmy i nie byliśmy tam w woderach, bo tu zawsze było bardzo głęboko.
Dzisiaj też jest chyba głęboko.
Dzisiaj to jest bardzo głęboko. Więc wiecie, może się coś przyłapie. Nie mówię, że nie. Ale dawno tym magnesem nie rzucałem. I zapomniałem, ciężki jest, no. Zapomniałem już, jak to jest wyczucie go.
Tam. Gdzie są te habazy.
A bazie? Dobra, rzucam. Poszedł magnes do wody, drugi rzut razem z wami. A później już ewentualnie jakby coś było, o kamienie na przykład, to wam pokażę. A jak nie będzie, to też wam pokażę, że nie ma. No tam coś się czepia. No pewnie kamory. Nie, Tusiek? Idziesz na spacer? No idź. Będę teraz rzucał sobie tu pod most, ale patrzcie. Jedna puszka, druga, trzecia, czwarta. Masakra, co za ludzie. No zdaj mi, bo jest ciepło. Że teraz tutaj pod most. Nawet jakby magnes przypadkiem utknął, to można przejść na drugą stronę. Tam jakiś śmietnik po drugiej. Jezus, kochany. No zobaczymy. Ja się cieszę, bo wyszedłem z domu w końcu na magnes. No ale tych habazi tu. Ej, patrzcie, mam coś. Mam coś. I ktoś mi powie, to tyle razy byłem i nic nie ma. Patrzcie, ile złomu.
To jest cienki złom taki, wiecie, typowo z popiołu.
Przejdę tu?
Przejdziesz, chodź z wiadrem.
Tu?
Tak, tak jak linka idzie, idź. Nie bój się, tam nic nie ma.
Jak jakieś myszy?
Nie. <laughs> Nie ma myszy i myszów. Ty jesteś jedyna mysz.
Jak?
Zobacz ile złomu.
O ja no.
No, patrzcie, zawiasy. O Jezus. Zawiasy, dzień bez zawiasa dniem straconym. Pozdro Kanioski.
Tu postawić?
Tak. Śrubki. Ole, gwóźdź.
No.
Gwoździe, wkręty. Inne pierdoły. Zobaczcie, co tu się działo. Cały mięsny jeż oblepiony. Od tego magnesu wcale nie jest tak prosto odkleić takie gwoździe.
No widzę właśnie. Sobie w rękę nie wbij.
Mało razy wbiłem? Ja już na dzisiaj jestem spełniony. Pierwsze gwoździe są. Tam
Pierwsze 100 gram w nowym roku.
100? 5.
Co?
5.
Pięć.
<laughs>
<laughs> Cięższe to.
I poszedł do wody.
I co, coś jest?
No, coś tam idzie, patrzcie. Nawet rułka jest. Ruła.
Co to jest?
Ruła.
Ruła. To już 100 gram mamy?
Ru. <laughs> Nie mamy. A to co?
Nie wiem.
Jakieś takie dziabągi.
Coś nowego.
Coś nowego, no. Kolejne jakieś zawiasy, stado gwoździ.
W sumie zima była, to może przyjechali wysypać.
Mogło tak być. Wiecie, jak to mówią? To na gwoździ, to jest to na gwoździ. Dobra, i next. To samo miejsce. A czemu nie? Coś tam siedzi. Bo linka naprężona, po czymś się ślizga. Powiem wam, że ja tutaj zaczynałem praktycznie moją przygodę z magnesem. Z kolegą, który wtedy, pamiętam, na rozwój kanału kupił mi wodery. I wyciągnęliśmy tu razem z nim obciążnik od ciągnika. Wtedy ktoś mi napisał w komentarzu, bo nie wiedzieliśmy, co to jest. A, to będą habazie.
Ty zamiast stylowych woderów masz stylowe gumy.
Tak, dzisiaj mam gumioki. Dobra, jakiś tam gwóźdź jeden pojedynczy i kapsel. Postaram się jeszcze wyciągnąć te puszki tu. Ile sięgnę, tyle wyciągnę. O matko! Tylko tam nie wpadł, bo tu już jest woda. Sięgnę.
Czekaj, może ja będę nagrywać cię.
Ach.
Padł, to będę mieć niezły film.
To już miałem materiał 2024 roku, jak ja tu wpadł. Razem z kamerą i ze wszystkim, co mam tam nagrane. Już miała taki materiał.
Nie przebiłbyś.
Nie. Ale tu jest grząsko, powiem wam, jest strasznie. Do wiadra.
Ale nie jest tak chyba źle, to nie?
Nie, nie ma dramatu. Dobra, wyciągam. Widzicie to? O.
Co to?
No.
Puszka?
Metalowa puszka. Karpackie. I kolejne złoża gwoździ. I kolejne elementy po spaleniźnie jakiejś. O. Zamków, spinaczy biurowych, krętów, gwoździ, dekielków od słoików. Coś tam się przyłapało. Pierwszy grubszy fant. I coś mamy. O, coś większego.
To od czego?
Coś od czegoś. Nie wiem, co to może być, co to mogło być. Kolejne gramy. Kolejny rzut. Patrzcie, pełny magnes. O, tu, o, patrzcie. W końcu grubszy towar. Jakiś pręcik. Jakaś blacha. A tu? O kurde, jak to łapie.
Halo?
Czy tu nie jest mosiądz? A przyciąga mi po prostu to? Sprawdzimy to w domu. Może się udało. Super. O, tu jeszcze jakaś rurka.
Zaraz się zapytam Marcina, Chyba nagrywa.
No tak, poza tym gwoździe, gwoździe, gwoździe. Ale zobaczcie, wiadro się powoli, powoli zapełnia.
Dobrze.
Fajnie.
A co tam jeszcze?
Ja już jestem zadowolony, że cokolwiek wyszło. Porozmawiałem tutaj z panem, który mówił, żebym jeszcze szedł do lasu gdzieś w tamtym kierunku. Mówi, że 100-150 metrów, tam gdzieś jeszcze, mówi, jest taki wodospad, tam mówi, kiedyś były grille, mówi, cuda, wianki, także mówi, tam może coś wyjść. Także dziękuję za informację. A ja rzucam dalej. Kolejne chyba coś. No. Opa, o kurde. Odklej to. Tego to tu nie było. To już jest gruby kawał złomu. O, łożysko, tulejki, kapsle to wiadomo, są wszędzie. Pasuje. Jeszcze ze dwa rzuty tu i idę na drugą stronę. Tylko nie wiem, czy tu się da podejść. Nawet w gumiokach. No, może być ciężko. No i dalej nie podejdę. A tu w większości jest brzeg. Słabo. Koryto jest tam daleko. Zobaczę, czy tu da się cokolwiek rzucić z tej strony, czy się nie da. Rzucić rzuciłem. Tylko tu wiecie, to będzie szło wszystko po habaziach. Ciężko wyciągnąć magnes. Talka gdzieś tam została. No i tu nawet jak coś się przy... O Jezus! W te krzoki tu. No właśnie. Nie no, nie można tak rzucać. Ale coś tam się, patrzcie, coś się przyłapało, nie? Mam biżuterię. Patrzcie, jaki łańcuch. Odszedłem od mostu. Taki kawałek. No i mój cel w tamtą stronę, tylko no nie przy takim stanie wody. Do ciebie idę. Rzucę jeszcze parę razy z mostu. Może coś się uda wyciągnąć. Opowiem wam, słońce zachodzi i zaczyna robić się chłodno. Ale człowiek dawno nie był na magnesie, to ja już się zdyszałem.
Dobra. Do wody. Tu najwięcej jest. O, tu, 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 tu. To jeszcze jest wszystko do przepatrzenia, jak woda zejdzie. Ogólnie średnio lubię z mostu rzucać. Słyszycie, jak się klei? Ja słyszę. O, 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 o. Patrzcie, jaki jest kawał chyba kawał czegoś. O kurde. O kurde. Widzicie wy to?
Nie, co to jest?
Ja tu czyściłem to w zeszłym roku. No patrzcie, no wy to nie. To na bank jest świeży temat. Ja pierniczę. Dobra, zaraz sprawdzimy, co tu jest. Zobaczcie, zawiasy. Zawiasy. Tu jakieś, nie wiem, co to może być. Habazie do wody. Opaski, gwoździe, jasny gwint. Co tu się nałapało? Patrzcie. Jest tragedia. Mam dla ciebie spinkę do włosów.
Super.
Nie chcesz? Ja nie mam pytań. Nie. Patrzcie, ile tego tu jest. To jest jeden po jednym rzucie. Dramat. O, i pieniądz na szczęście. Mamy grosza. Tylko ciekawe, kto go teraz klei. Dobra, niech on sobie tu zostanie. Kolejny rzut z mostu. Trochę za daleko, bo to tu wszystko jest. Tu, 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 tu. Zobaczymy tym razem, ile się przyłapie. Myślę, że będzie bardzo podobnie pełny magnes. Zresztą ja tutaj z tej perspektywy, no, z tej perspektywy słyszę, jak się wszystko do magnesu przyczepia.
Pociąg słychać?
Słyszysz?
Nie.
Ja słyszę. Tu pod tym mostem trzeba to. Ale się obkleił. Znowu, patrzcie. Jedz do góry.
O, ale teraz coś zobacz, jakiego grubego coś. Nie, to takie piękne. Denko od farby.
Od słoika.
Od słoika.
Powiem wam, że mnie przerażają takie gwoździe w wodzie. O, ten pan, który tutaj był z dziećmi, on mówił, że oni się tu kiedyś kąpali. Wyobrażacie sobie to? Bo ja nie. <laughs> Kurde.
Dramat. Kolejny grosz. Bierz grosza, patrz. Jest, jest, bierz grosza.
No jak ja mam wziąć go?
No normalnie.
A, faktycznie tak delikatnie się trzyma.
No. Ej, mam kozik. Patrzcie, tu jest trochę wody.
Ej, no nie chla.
Przepraszam. Mam nóż. Super. Już zjedzony. Ale ja go postaram się w domu otworzyć. Może da się go obczyścić jeszcze. Widzisz, mamy nóż.
No, super.
Dobra, odklejam to. Jeszcze jeden rzut. I będziemy kończyć. Mam już 3 grosze. Ostatni rzut i spadamy. Niedaleko, bo to bez sensu. Widzę, że większość jest w okolicach mostu. Myślę, że się obklei tak samo. O, ja już słyszę, słyszysz?
Możesz tu w moją stronę?
Mogę. A gdzie mi tam woda zabiera ten magnes?
Wow.
No, jest coś. Tu zawsze wychodzi taka drobnica. O, coś tam się przyłapało większego.
Mówiłam ci, że z mojej strony są daleko.
No zobacz, to na oko widać, że tam leżą jakieś podkładki od śrub. Także ostatni rzut. Opsa do góry. No. I dziadostwo naszych czasów. Bateria. Baterię zawsze zabierajcie.
Widzę?
O, patrzcie na to. Samochód przyjechał, mamy widelec. Jaki ładny, zdobiony. Zobacz. Masz.
Jeszcze w domu będziesz mógł nim zjeść.
Chyba ty. <laughs> Ja pierniczę. To się w głowie nie mieści. O, i szkło. Też zabieramy.
Szkło na magnes?
No, pomiędzy się łapie.
No w sumie cegłę też można, to nie?
Też można. Ty potrafisz. Wszystko się da na magnes wyciągnąć.
Wystarczy, że się tu przyłapie coś pod tymi śrubkami, wkrętami. No patrz, czwarty grosz.
Jeszcze raz musisz rzucić.
Nie, wystarczy.
Tak, ostatni.
Wystarczy szczęścia. Głowa mnie zaczyna boleć.
Ale...
Patrzcie, patrzcie, 10 groszy i tu grosz, i tu grosz. Pieniądze na magnes.
Jeszcze raz rzuć, tu po mojej stronie.
Szok. Dobra, ostatni rzut.
Tu po mojej, pamiętaj.
Pieniądze na magnes. Grosz, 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 10 groszy, grosz. Trzeba to podczepiać, bo zginie. Tyle pieniędzów. Masz, bo ty trzymasz kasę. O, super, może iść na zakupy.
Dziękuję. Dobra.
Ja robię ostatni rzut i spadamy, bo się robi zimno i ciemno. Tu jeszcze jest jeden. Ostatni rzut. Tu po Natalki stronie.
O Jezu.
No, prawie dostałem w ryj. <laughs> Tu przeciągniemy raz i wyciągamy. Dobra, wyciągam, bo już jest waga. I hop do góry.
Żeby ci się nie było, wiesz jak?
No właśnie nie chciałbym się przykleić do, wiecie, do mostu. A bazie do wody. Ja pierdykam.
Uważaj, bo to jakieś żyletki? Nie.
Ej, patrzcie, mam biżuterię. Widzicie łańcuch?
Od krowy?
Zobacz.
Nie, normalne.
Nie, normalnie biżuteria. Patrz.
To jest biżuteria?
No nie, no tak na łańcuszek się mówi, no.
Aha, dobra.
Ale jest biżuteria na magnes. Co my tu jeszcze mamy? Oprócz habazi. Tu dalsza część tego czegoś. Nie wiem czego. Kręty standard. Jasny gwint, ale to jest tragedia, powiem. Co innego jak ja bym tu nie był jeszcze. <laughs> Ale to ja tu byłem tyle razy. Najgorsze to później wszystko trzeba przesortować, wiecie. Przepłukać. Bo tak to w życiu tego nie poezmą na złom.
Dobra. No to Marcin.
Robimy rząd i jedziemy stąd.
No to cześć, ja mam klucze na raz.
Ja, gdzie? Stój, stój. Czekaj na mnie.
Szybko, szybko, biegujcie.
Biegusiem się zwijamy. Tu jeszcze zabieram to, co wypadło, żeby ktoś sobie nie przebił koła. No powiem wam, z 5 kilo jest. No 5, no może być. 5 kilo, 4.
Więcej niż 100 gram. <laughs>
Szybkie podsumowanie pierwszego naszego wypadu. Ze 4-5 kilo gwoździ, widelce, inne pierdoły, wkręty. Tusiek. Ja jestem zadowolony. Natalka myślę, że też, bo było ciepło.
Też.
Fajnie było.
Było ciepło. Ale teraz już jest zimno.
No teraz już się zrobiło zimno, także wiecie co.
Spadamy.
Spadamy. Idziemy do domku, wy będziecie mieli odcinek. Ja się spełniłem. Lecimy, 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 lecimy do domku. Wy pamiętajcie o subskrypcji oczywiście, zostawcie łapki do góry. I widzimy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się ciepło z tego pięknego miejsca. Jeszcze wam rzucę przebitkę z zachodzącym słońcem.